Cześć kochani, z tej strony Wasza Polishnotes i witam Was w miejscu, które widzicie na moim kanale najczęściej i jest to biurko. Ale dzisiaj nie tylko do biurka będziemy się ograniczać, ponieważ przyszedł ten moment, kiedy posprzątałam calusieńki pokój tak porządnie, że nie będę się wstydzić, gdy Wam go w końcu pokażę. Także witam Was na moim pierwszym room tourze i zabieram się do pokazywania Wam mojego malutkiego pokoiku. A po więcej inspiracji, jak zwykle zapraszam Was na mojego Instagrama o nazwie PolishNotes przez 2S, na mojego Facebooka i zachęcam Was do zapisania się na obóz. Tak, obóz ze mną, z warsztatami, który odbędzie się w sierpniu. Informacje o nim znajdziecie w opisie. Miłego oglądania! Mój pokój ma około 8 metrów kwadratowych, także żeby ze wszystkim się pomieścić, musiałam wykorzystać każdy jego skrawek. Jak widzicie, nawet na drzwiach mam wieszaczki, na nich znajdują się wszystkie moje kapelusze, moje długie kardigany, które darzę szczególną miłością, mój ukochany pasek i torebka, której nigdzie już nie zmieściłam. Dzięki czemu, jeśli potrzebuję jakieś akcesorium, po prostu biorę je z drzwi. Zaś biurko, które tutaj widzicie, doskonale znacie z moich filmików Desk Tour. Ten ostatni był tym najbardziej aktualnym, także nic się od tego momentu nie zmieniło. Biurko jest naprawdę duże, jest z Ikei i zajmuje naprawdę ogromną, ogromną część mojego pokoju. Ja się tutaj przesunę. Naprawdę bardzo ciężko było ułożyć tyle rzeczy, tyle mebli w tym pokoju, żeby wszystko zagrało. Także gdy byli panowie z Ikei i montowali te wszystkie meble, to okazało się, że moje biurko jest na ten mój pierwszy układ za duży. Więc panowie już wyszli, śmiali się pod nosem, a my z mamą szurałyśmy po prostu meblami, żeby dojść do jakiegoś konsensusu i żeby się to biurko po prostu zmieściło. I decyzji nie żałuję, spędzam przy nim ogromną ilość czasu i nie wyobrażam sobie pracować przy mniejszym biurku. Po stronie prawej znajduje się jedyna fit rzecz w tym pokoju i jest to ten oto rowerek, który zwykle służy mi jako stojak na słuchawki, ale jeżeli pewnego dnia stanę na wagę i stwierdzę, że o matko, robi się ze mnie kloc, no to od czasu do czasu sobie na nim pojeżdżę. Zaś po lewej stronie znajduje się mój grzejnik, ponieważ gdzieś musiał on być. To jest taki no piec dosyć toporny, więc stwierdziłam, że strzelę sobie taką oto kratkę, która pochodzi ze sklepu Action. Dużo rzeczy takich fajowych jest w sklepie Action, także zachęcam Was do odwiedzin w tym sklepie. Jest oczywiście woda, są kontrolery do Nintendo Wii, na którym grać uwielbiam, no i mój literkowy balon, który zresztą też bardzo lubię i fajnie robi temu pokojowi. Lecimy do pierwszej szafy. Szaf jest bardzo dużo.
Tą szafę strzeliłam sobie we wrześniu, bo już naprawdę z niczym się nie mieściłam, także wykombinowałam sobie, że połączę sobie jedną małą szafę z drugą małą szafą i tak mam szafę aż do sufitu i nie wyobrażam sobie teraz bez niej życia, bo ona mimo wszystko <laughs> już pęka w szwach. Pokażę Wam, jak wygląda w środku, ponieważ jak nie chciało mi się uczyć na sesji, to nie robiłam nic innego, tylko układałam ciuchy, także takiego porządku w szafie to naprawdę nigdy, nigdy nie miałam. <laughs> Ten wieszaczek służy mi jako otwieracz do szafy, ponieważ jak widzicie nie ma tutaj żadnych klamek, bo mi się zapomniało je kupić. Także ten wieszak do drzwi, który na moje drzwi nie pasuje, idealnie się tutaj sprawdza. Dodatkowo wiszą tutaj torby najczęściej przeze mnie używane. Jedna torba klasyczna, jedna torba z moimi rzeczami na WF i jedna siatka na codzienne zakupy. Otwieramy. Odkąd zaczęłam pracę w butiku odzieżowym, dosłownie zakochałam się w trzymaniu rzeczy na wieszakach. Ja prasować nie lubię, więc <laughs> po prostu są one na wieszakach. Tutaj są akurat moje wszystkie spódnice. Kocham chodzić w spódnicach, bardzo lubię spódnice. W niektórych moja mama twierdzi, że wyglądam jak cygan, ale mi to zupełnie nie przeszkadza. Bardzo dobrze się w nich czuję. Tutaj na dole są pudełka z zapasowymi artykułami szkolnymi. Tu są pamiątki, tu są paski, tu są jakieś kolejne duperele. No i tu są wszystkie moje spódnice powieszone, nic się nie gniecie, także tylko wyjąć taką z szafy i iść na miasto. Szafa górna to wszystkie moje długie spodnie, tu są wzorzyste, tu są bardziej jeansowe, a tu są głównie czarne. W część z nich niestety, nie no, jeszcze się robiłam przecież czystkę spodniową, mimo wszystko nie lubię nosić długich spodni, ponieważ od dłuższego noszenia boli mnie po prostu brzuch. Wolę jednak spódnice i rajstopy. Mimo wszystko spodni mam dosyć sporo, no bo jednak nie można całe życie w spódnicach chodzić. Następnie wyżej mamy trochę długich rękawów, lecz nie wszystkie, u góry swetry i na samej górze moje ukochane buty zimowe, które noszę na specjalne okazje. Może nie na specjalne okazje, ale gdy się chcę czuć po prostu wyjątkowo. <laughs> I to jest pierwsza szafa. Między szafą a regałem znalazł się plakat z mojego ukochanego filmu. Właśnie Wam tutaj macham w jego odbiciu. Tutaj jest jakaś biżuteria na wieszaczku, którą rzadziej noszę. No i teraz się z Wami witam bardziej wyraźnie, ponieważ przechodzimy do pierwszego regału. I co się znajduje na takowym regale? Na samym dole jest pamiątka po moich zmaganiach z biologią, a tu już coś bardziej aktualnego, czyli gigantyczny słownik z Dudena. Tutaj są segregatory we wszystkich możliwych kolorach. Przechodzimy wyżej i tutaj znajdują się moje kosmetyki. O, jaki słodki jeżyk, Boże święty, cześć. Matko, <laughs> za łatwo się rozpraszam. Tutaj są moi znajomi z uczelni, z którymi mam zdjęcie. Uwielbiam po prostu mieć zdjęcia wszędzie. Po prostu fajnie jest wspominać różne fajne chwile. Szajse, przepraszam. To był właśnie mój router, który zabieram ze sobą na uczelnię. Tak, gwiazda tego odcinka, oprócz mojego psa. Tutaj są wszelkiego rodzaju szminki, uwielbiam nosić szminki, mimo że nienawidzę się malować z drugiej strony, nie noszę tuszu do rzęs, kreski, ponieważ nie umiem się malować. Mam siebie za osobę uzdolnioną plastycznie, chociaż odrobinę, a po prostu nie umiem się malować i nałożenie szminki czy pomadki jest najłatwiejszą rzeczą, także tylko tego się trzymam.
Tutaj jest szafeczka, którą pewnie część z Was kojarzy, ponieważ w poprzednim roku była ona jeszcze na moim biurku, ale jej zawartość się nie zmieniła. Tutaj są wszelkiego rodzaju rzeczy do nagrywania i kolejne zapasy wszelkiego rodzaju pisadeł. Jest lustro z Pepco za 2 zł, wiem, nie umiem czyścić luster. Jest światełko do selfie, jest również lightbox kupiony w... Gdzie ja go kupiłam? W Jusku za piątaka, tylko <laughs> S mi się zgubiło, także mam w planach dorobienie sobie S flamastrem i teraz będzie spoko ten napis. Tutaj są moje segregatory, pokażę Wam przykładowo zawartość jednego z nich. Tutaj jest cały mój pierwszy semestr. Pokażę Wam tylko, jak organizuję się w pierwszym semestrze. Tu mam wszystkie przedmioty wypisane, są odpowiednie separatorki i tutaj są praktycznie wszystkie moje notatki do każdego przedmiotu, do każdego tematu. Jeśli chcecie zobaczyć więcej moich notatek, no to przypominam, że mam Instagrama. A co jest za lustrem, się zapytacie? Za lustrem jest moja pokaźna kolekcja dudenów i książek z niemieckiego i hiszpańskiego, ponieważ mam również zajęcia z hiszpańskiego na uczelni. Ale jako że wolę sobie robić notatki po swojemu, to na razie jeszcze nie miałam okazji za bardzo z dudenów korzystać, ale w razie W to je mam. No i lecimy u góry. U góry zaś jest więcej pamiątek po biologii, jest książka o sercu, mała encyklopedia medycyny, są oczywiście książki po niemiecku, są moje gry na Nintendo, są również zeszyty A5, które bardzo rzadko używam i moje lansiarskie zdjęcie z wesela. <laughs> Góra to kolejne nowe szafki, tam u góry również częściowo znajdują się ubrania, znajdują się stare notatki chociażby z biologii i wszelkiego rodzaju duperele, które nie chcę, żeby były na wierzchu. Te szafki to jest moje zbawienie i kocham je z całego serca. I polecam sobie takie szafki zrobić, ponieważ przy malutkim pokoiku naprawdę każdy metr do przechowania jest na wagę złota. A my przechodzimy do mojej głównej szafy. Szafa również z Ikei, jedna z najtańszych. Bodajże ta kolekcja nazywa się Brimnes i jak nie zauważyliście, to już wiecie. Cała ta seria praktycznie w moim pokoju to jest właśnie seria Brimnes. No i otwieramy pierwszy segment. I co my tutaj mamy? Heja. <laughs> Będę się z Wami witać za każdym razem, jak będę widzieć siebie w lustrze. U góry są wszelkiego rodzaju kurtki. Tutaj oprócz torebki i plecaka są również wszelkiego rodzaju koszule. Kocham wzorzyste koszule, po prostu je uwielbiam. Dlatego znajdziecie u mnie koszulę w koty, koszulę w grzyby, koszulę w wężową skórę, jednorożce, bodajże, nie, to nie są pudle, jak one się nazywają? Mopsiątka. Widzicie, tutaj macie mopsiątko. No i wszelkiego rodzaju różne kwieciste wzory. Polecam ten styl życia. Tutaj są wszelkiego rodzaju sukienki, sukienki letnie, nieletnie. I tutaj są moje torby pościskane trochę. Jestem okropnym, okropnym torbaczem. Mam fizia na punkcie toreb. Mam ich naprawdę <laughs> sporo, wstyd się przyznać. No i gdzie się trzeba trzymać. No i to jest jedno z moich miejsc do przechowywania toreb. A teraz przechodzimy do większej części szafy.
Raz i dwa. Kolejne rzeczy powieszone. Kocham mieć rzeczy powieszone. I tutaj znajdują się wszystkie możliwe płaszcze i kurtki niektóre, które noszę po prostu najczęściej. Mam fioła na punkcie futer. Uwielbiam futra, oczywiście te sztuczne, to jest oczywiste. Mam je naprawdę w wielu kolorach i po prostu czuję się niesamowicie, jak je noszę. Czuję się taka silna, taka mocna i uwielbiam je nosić na uczelnię. Są również bardziej sportowe elementy, są kurtki zimowe, kurtki bardziej letnie, jakieś pojedyncze kardigany. U góry trzymam marynarki, to są buty mojego życia, również je strasznie kocham, jeszcze ich nie nosiłam. Maska antysmogowa, no bo mieszkam na Śląsku i po prostu muszę Wam powiedzieć, nie da się w tym sezonie oddychać, więc maska antysmogowa to jest mus. Są kolejne kardigany i również t-shirty, które noszę najczęściej do tych marynarek, także są one w jednym miejscu. I przechodzimy do dołu. Tutaj, moi drodzy, widzicie t-shirty, również starałam się je jak najbardziej kolorystycznie ułożyć. Tutaj są odcienie czerwieni i pomarańczu, tu są wszelkiego rodzaju rzeczy wzorzyste, tu są głównie białe rzeczy, tu są głównie czarne rzeczy. T-shirty noszę na różne okazje, zresztą jak każdy, tutaj nie ma co się nad tym tematem jakoś strasznie rozwijać. A na samym dole najrzadziej używane przeze mnie rzeczy, jakieś swetry, bluzy. Ogólnie pod tym względem zimy nie lubię, nie przepadam za noszeniem jakichś bluz i swetrów. Jednak t-shirty są bardziej, <laughs> no po prostu jakoś ciekawsze, jeśli chodzi o ofertę w sklepach. Zamykamy szafę. Ups. I przechodzimy do kolejnego regału. Zaczniemy sobie może od góry regału. U góry jest wieszaczek kolejny, który nie został zawieszony, z napisem Welcome, ale jeżeli jest złoty i bardzo ładny, to tutaj tak sobie zdobi. Jak zauważycie, nie ma u mnie za dużo książek, ponieważ książek nie czytam, nie lubię czytać książek. Jak niektórzy nie lubią gotować, to ja książek czytać nie lubię. Bardzo mi przykro, wszyscy książkomaniacy, naprawdę Was szanuję, ale to niestety nie jest zajęcie dla mnie. Jedyne rzeczy, które czytam, to są właśnie magazyny. Szczególnie te o modzie, interesuję się modą i naprawdę uwielbiam o niej czytać, uwielbiam historię o projektantach. Moim ukochanym magazynem jest tutaj widoczny Harper's Bazaar, świętej pamięci, bo niestety w grudniu przestali go produkować. Także jak się tylko o tym dowiedziałam, to wykupiłam starsze egzemplarze. Udało mi się zapłacić złotówkę za egzemplarz, także po prostu wygryw życia. Vogue'a czytam mniej, ponieważ Vogue jest dla mnie mało interesujący, jest mało reklam i mało treści, które mnie interesują. No i jeszcze tam jakieś inne gazety tutaj, jak mi się zamarzyło, żeby nauczyć się szyć. Jeszcze do tego nie doszłam, ale te gazety czekają, żeby w końcu użyć tych wzorów i uszyć sobie coś samemu dla siebie. Lustrzanka, biżuteria i przechodzimy troszkę niżej. Tutaj jest zdjęcie kolejne pamiątkowe z wesela. Tutaj trzymam moją biżuterię. Również mam fizia na punkcie biżuterii, ale już jej nie kupuję, bo No, przyznacie sami, te biżuterie wszelkie z sieciówek bardzo szybko czernieją i naprawdę ciężko o jakąś fajną biżuterię, nie złotą, nie srebrną, która by finalnie nie szczerniała. Ten organizer jest z Tigera, tylko przemalowałam go na złoto, a lusterko z oczkiem jest ze sklepu Medicine. Tu jest sztuczna roślinka, którą niektórzy z Was widzieli na moim biurku. Tutaj jest organizer na leki, na lakiery do paznokcie i ewentualnie na jakieś dodatkowe kosmetyki, które również rzadko używam. Drukarka. O drukarkę tułam mamę naprawdę bardzo długo, długo i odkąd ją mam, to jest najukochańsze urządzenie w tym pokoju. Darzę je ogromną miłością, ponieważ nie wyobrażam sobie życia ani w liceum, ani na studiach bez drukarki. Tutaj są pojedyncze książki, głównie z tej serii dla debili, którą zresztą bardzo polecam. Ona się tutaj dla bystrzaków nazywa, ale w wersji angielskiej się nazywa po prostu dla debili, ale świetnie przedstawia wszelkiego rodzaju zjawiska. Ja tutaj mam rysowanie, biologię i język niemiecki. No i tutaj na dole są najbardziej aktualne rzeczy, jeśli chodzi o studia. Tutaj znajdują się piloty, to był organizer również, który był na moim biurku, ale teraz znalazł zastosowanie na piloty. Tutaj znajdują się wszelkiego rodzaju zeszyty na uczelni, segregatorki takie mięciutkie, plastikowe, moje ukochane. Tutaj znajdują się rzeczy do robienia paznokci hybrydowych. Nadal nie umiem tego robić, mimo wszystko się zaopatrzyłam we wszystko, co możliwe. No i tutaj jest słoiczek z lampką i sztucznym kaktusikiem. Takie proste rzeczy, które bardzo lubię mieć przy sobie. A tą lampę dostałam w tym roku na święta, bardzo ją kocham. Na początku miałam lampę Melody z Ikei, czyli tą taką najtańszą białą za 13 zł, która bardzo krzywo wisiała i nie było to zbyt atrakcyjne, ale tą lampę z tą żarówką Edisona po prostu darzę szczególną miłością. Tutaj znowu kolejna niespodzianka. Oprócz lampy takiej wyciągającej się, która jest z Biedronki, tutaj widzicie nad moim łóżkiem, o którym będę mówić później, mój longboard. Tak, jest to longboard, jeżdżę na deskorolce, na longboardzie. I bardzo ciekawy patent, który wymyśliłam wraz z moją mamą, ponieważ chciałam mieć miejsce na longboarda, a jednocześnie taki jakby system, żeby łatwo go było wyciągać. Te rzeczy to są stojaczki na doniczki kupione w Leroy Merlin i wystarczy, teraz zobaczycie moje cielsko, że po prostu to wysunę i mogę już z longboardem jeździć. Jest on dosyć ciężki, ale mimo wszystko ten system tak dobrze się sprawdza, że jeszcze ani razu nie spadł mi na głowę. Także <laughs> możecie być o mnie spokojni. Lustro jest z Ikei, wiele osób je kojarzy, ponieważ ma miejsce na różne duperele z tyłu. Tutaj może być lekki <laughs> bałagan, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałam, jestem ogromnym torbaczem i nie mam gdzie tych toreb wszystkich trzymać. To jest kolejna właśnie gawra na moje torby. Tutaj jeszcze poza tym jest miejsce na moje opaski do włosów i czapki. Czapek raczej nie noszę. Tutaj są 4 torby, które używam najczęściej na uczelnię, dlatego są one zawieszone na wieszaczkach, a tam na samym spodzie są torebki mniejsze i rzadziej używane. Przechodzimy do łóżka. Łóżko jest z Ikei, jest to taka kanapka rozkładana, to się chyba nazywa szezlong, o ile się nie mylę.
Tak, to jest kanapa z szezlongiem. Staram się tutaj psa nie wpuszczać, mimo wszystko czasami nie mogę się oprzeć, bo bardzo mojego psa kocham. Mimo wszystko śpię raczej na złożonym łóżku, daję sobie jakoś radę, a wtedy pokój wydaje się bardziej przestrzenny, zresztą zobaczcie sami. Od razu jest lepiej. A jakbym miała rozłożyć to łóżko, to od razu tracę ogromną część tej przestrzeni. No i w końcu przyszedł czas na historię całej tej instalacji, ponieważ ona powstała dosłownie może tydzień temu. Coś mnie nagle wzięło, a wszystko zaczęło się od dosyć kiepskiego dnia w moim życiu. Nie będę się nad tym jakoś strasznie rozwijać, ale zaczęło się od kupienia tych żaluzji. Przechodzimy do żaluzji. Lata są teraz coraz bardziej gorące, dlatego w lato w moim pokoju było naprawdę upalnie, dlatego wybłagałam mamę o żaluzje i padło na te drewniane, które bardzo, bardzo lubię. Wyglądają one naprawdę estetycznie, potem Wam pokażę, jak wyglądają zamknięte. Tutaj widzicie mój widok z okna, który naprawdę również bardzo kocham, świetnie wygląda w lato, a dodatkowo perspektywa jest dosyć daleka. A tam dalej jest park i tam chodzę z psem na spacer. No i zaczęło się od tych żaluzji drewnianych. Nadały one pokojowi taki, powiedzmy, taki dżunglowy look. I jeszcze przypadkowo, jak byłam w Leroy i je kupowałam, to natrafiłam na promocję na orchidee, które kosztowały 7 zł sztuka, także nie mogłam się powstrzymać i mimo że naprawdę ogrodnik jest ze mnie taki jak z mojego wykładowcy Trąba, to po prostu stwierdziłam, że muszę te orchidee mieć. I to poniekąd jest taki, jakby to powiedzieć, parapet przetrwałych, ponieważ tutaj są wszystkie żywe roślinki, które przetrwały moje sadystyczne zamiłowanie do przelewania roślin. <laughs> I ogólnie u mnie mało co po prostu przeżywa. Także to są ostatni przetrwali, dziwny kaktus, roślinka taka palmowata, znowu kaktusy i kolejna orchidea. No i moja konsola. I wszystko tutaj znajduje się w tym oknie i naprawdę wygląda to, no moim zdaniem, bardzo fajnie. No i stwierdziłam, że może by tutaj jednak zrobić tak bardziej zielono, dlatego kupiłam sztuczny bluszcz. Sztuczny bluszcz za dosłownie 4 zł za 2,5 metra takiej liany. Kupiłam 7 sztuk i widzicie, starczyło mi. Tutaj w ogóle były firanki. I ja wzięłam ten pałąk, tutaj zawinęłam jakoś ten bluszcz, a u góry strzeliłam sobie cotton ballsy i naprawdę moim zdaniem wygląda to bardzo fajnie. Ten pokój nabrał po prostu takiego życia, bo jak widzicie, u mnie wszystko jest białe. Moja kuzynka stwierdziła, że czasami tutaj jak nie ma żadnych akcesoriów, to wygląda tutaj jak w psychiatryku. Także chciałam to poniekąd zmienić. No i zmieniłam. I zaraz zrobimy sobie ciemność, zapalę cotton ballsy i zobaczycie, jak to fajnie wygląda. Żaluzje zasłonięte, zaraz zobaczycie z bliska ich kolor, ale zobaczcie, jak się wtedy w moim pokoju robi nastrojowo. Lampki mam tutaj, lampki mam również dookoła lustra, także fajnie się również potem w takim lustrze przeglądać, naprawdę fajnie to wygląda. No i mamy lampki na samej górze w bardzo ładnych, nasyconych kolorach. Sezonowo zmieniam sobie po prostu kolory tych lampek i naprawdę efekt jest super.
Teraz możecie się lepiej przyjrzeć tym wszystkim moim roślinkom. Te orchidee na żywo wyglądają naprawdę przepięknie. No i żaluzje są drewniane w kolorze takiego właśnie dżunglowego brązu. Stąd właśnie mój pomysł na taki, powiedzmy, dżunglowy kącik. No i moim zdaniem wyszło to naprawdę fajnie, a koszt takiej zmiany jest naprawdę żaden, ponieważ zapłaciłam no około 30 paru złotych za ten bluszcz. Te cotton ballsy można naprawdę za grosze dostać. No i roślinki już według Waszego uznania i od razu się robi bardziej nastrojowo w takim pokoju. I wieczorami naprawdę tutaj można sobie siąść na tym łóżku i najnormalniej w świecie odpocząć. Ale dobra, dobra, niech się zrobi w końcu światłość. Cyk. I światło zapalone. Bardzo mi się podoba ta, powiedzmy, gwiazda, którą zostawia ta lampa na suficie. Bardzo fajnie to wygląda. No i co nam jeszcze zostało? Został nam tylko telewizor, którego w sumie nie lubię, bo Netflixa można na nim oglądać, ale tak jak się telewizorowi spodoba, to puści, jak się nie spodoba, to nie puści. O HBO Go mogę zapomnieć. No i tutaj jest kolejna szafka serii Brimness i ona ma moje szaliki, moją bieliznę i wszystkie rzeczy, których nie będę Wam pokazywać. No i to myślę, że jest wszystko, jeśli chodzi o mój pokój. Mam nadzieję, że Was zainspirowałam poniekąd do zmian, bo wiem, że pokoje mamy różne, jedni mieszkają w domach, inni mieszkają w kamienicach, tak jak ja, a inni w blokach i muszą dzielić swoją przestrzeń z rodzeństwem. Także wykorzystujcie przestrzeń, którą macie, na różne sposoby, kombinujcie z szafkami, z dekoracjami, tak żeby Wasz kącik był jak najbardziej Wasz. Wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli macie jakiekolwiek pytania dotyczące mojego pokoju, śmiało zadawajcie je w komentarzach. No i oczywiście, jak zwykle, zapraszam na moje media społecznościowe, Instagrama, Facebooka. No i mam nadzieję, że zobaczymy się w następnym filmiku. Do zobaczenia następnym razem i cześć, cześć!